Witam w kolejnym odcinku. Przyjechałem sobie na takie kąpielisko. Standardowo z żoną i szwagier przyjechał. No i wejdziemy tu z wykrywaczem do wody, zobaczymy, czy tutaj coś będzie, czy nie będzie. No jak będzie, to na pewno coś, co na pewno to zobaczycie. Także zapraszam wszystkich do oglądania. Pierwszy sygnał w wodzie, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, o dwadzieścia osiem. Także na żywo pierwszy, zobaczymy, czy mi się uda. No nie wierzę, kopnięty za pierwszym razem. I co to jest? Takie coś w wodzie. I muszelka. Drugi sygnał, co mamy w sicie? Jest złotóweczka współczesna. Mega, pierwsze znalezisko w wodzie, super. dziewięćdziesiąty drugi rok, pozdrawiam serdecznie, ja już jestem zadowolony. Ekstra, ekstra, ekstra. W takim kąpielisku. Miałem sygnał na siedemdziesiąt, tam nie pamiętam. Koszyczek zanętowy, a ludzie po tym chodzą. No nic, szukamy dalej. Miałem sygnał osiemdziesiąt dwa. Jest moneta. Co mamy tutaj? dziesięć groszy. Czyli w wodzie już trzeba się uczyć sygnałów od nowa, bo dziesięć groszy w piasku bije w ogóle inaczej. Sygnał siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, jak dla mnie na kapsel. Nie wiem, bo są w ogóle inne sygnały. Zobaczymy, czy kopnięty. Chyba nie kopnięty, ale sprawdzimy. Nie, nie kopnięty. Próba numer dwa. To nie jest takie proste, powiem wam, jak to się wydaje u innych na filmach. Przy okazji pozdrawiam Mustafa. O, teraz jest kopnięty. To zaraz zobaczymy. Pewnie kapsel.
No, jest kapsel. Sygnał pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy już kopnięty. Uczę się dopiero, także wiecie, nie jest takie hop. I mamy, co mamy? Co to jest? Takie coś mamy. Coś od słuchawek. Zawsze fant. Pierwsze zanurzenie wykrywacza. Bardzo zmienny sygnał, pewnie będzie kapsel, no ale nic, kopniemy. Nie mogę za głęboko, bo telefon nie jest wodoszczelny. Niestety. pięćdziesiąt dwa teraz pokazuję. Sito sprawdzimy. W sicie nie ma nic, czyli nie kopnięte. I kapsel. Teraz zobaczymy, czy to wszystko. Wszystko. Niestety. Taki ładny sygnał. Miałem dwadzieścia cztery. Co mamy w sicie? dziesięć groszy. A przedtem biło na osiemdziesiąt z haczykiem. I wykrywacz w wodzie. Jest sygnał.
sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć. Ale powiem wam, to naprawdę jest trudne. Ale wszystkiego trzeba się nauczyć. Czyżby kopnięty za pierwszym razem? Kopnięty. Jest ołów, dwadzieścia cztery gramy. Poza tym nic. Teraz kapsel, tymbarka, lecimy. No to lecimy. Lecimy dalej. Aczkolwiek już jestem tutaj za pomostem. No i słabo ogólnie. No ale pierwsze koty za płoty. I tu przy brzegu już sygnał jakiś jest. I jest złotóweczka, świeża. Pasuje. Czyli tu przy brzegu też fanty wychodzą. Teraz mam sygnał na dwa złote. He, he. Komuś się sypnęło. Jest i dwójeczka. Pasuje. Dobra, skończyliśmy poszukiwania na tym kąpielisku. Tak wygląda. Chwilę ponad dwie godzinki. Wykrywacz dał radę na pierwsze wodne poszukiwania. Cała elektronika zanurzona, póki na gwarancji. Daje radę. No i podsumowanie. Tyle śmieci, koszyczek zanętowy, jakieś zrywki, pierdoły, kapsle. W monetach dwa, trzy, cztery, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści dwa, cztery, czterdzieści dwa i to coś od słuchawek. Na pierwszy wypad mega fajnie. Naprawdę rewelacja. Tam są jeszcze inne kąpieliska, ale już nie mam dzisiaj czasu, także wracamy do domku. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie reklamy i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!